Siemanko, witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Kanał nazywa się Raxo 75, tak jak w Fortnite. Będziemy grali na tym koncie Fortnite'a szczególnie lub jakiegoś Rocket League'a. Będą odcinki, będą trwały mniej więcej 10 do 15 minut. Więc możemy sobie pograć jakieś Battle Royale rankingowe i piszcie w komentarzach, jakby ktoś chciał zagrać. Na przykład zagrajmy sobie reaktywację, wszystko. Będziemy grali też gry rankingowe, Battle Royale, może zagrajmy sobie jakąś jedną. Na dobry początek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba takie forma filmu, więc zostawcie lajka i suba. Zachęcam do oglądania. Mamy psa, który też umie. Mamy emotki. Nawet pies umie tańczyć, patrzcie. Trochę jeszcze nie wiem, co mam gadać, bo to jest mój pierwszy odcinek. Więc może dołącz raz, to będę mniej gadać trochę, więcej będę się skupiać na grze. Więc to będą takie odcinki bardziej wyciszające, że nie będę nic gadać, tylko będę grać. Dobra, szybki timelapse do gry. Jesteśmy już w grze, więc zaraz będziemy zaczynać grać. Proszę, dobijmy pod tym odcinkiem jakąś możliwą 10 lajków. 10 lajków starczy, będzie to fajna cena. 10 lajków i będzie miło mi bardzo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taka seria. Będziemy grali w różne gry. Prowadzę też live'y na TikToku na koncie Raxo 75. Więc jeśli nie będzie jakiegoś dnia odcinka, to wieczorem będą jakieś live'iki. W weekendy będą live'iki wieczorem. Mi się wydaje gdzieś tak o jakiejś 18 w sobotę. Będzie live. Z Fortnite'a będzie godzinne nagranie będzie z widzami. Jesteśmy w bardzo złej pozycji. Mamy pompę. Napiszcie w komentarzach, jaką wy najbardziej lubicie pompę w tym sezonie. Jednostrzałową, szybką, czy właśnie gromową.
Więc miłego oglądania Wam życzę. Oskar, bardzo fajna. Może złapiemy jakiegoś pierwszego fraga zaraz. Na dobry początek. Chcę się rozwijać w YouTubie. Może kiedyś będę taki jak Jacob, Seti. Tu jest bardzo dużo skrzynek w tych dwóch namiotach i mogą właśnie fajne bronie trafić. To jest bardzo dobre do rotacji. Ajajaj. Bardzo zepsułem. Ja też nie jestem dzisiaj rozgrzany jakoś. Dobrze, że ranga chroniona. Może jednak nie zagramy tego, zagramy coś innego. Zagrajmy sobie może zwykłe albo zwykłe Battle Royale zagrajmy, albo reaktywację zwykłą. O, to możemy zagrać. No i znowu będzie lekki timelapsik do meczu. Witam po timelapsiku. Myślę, że teraz pójdzie lepiej. Nie wiem, gdzie polecimy. Obojętne, możemy lecieć tu, tam. O, albo będę nagrywać też, jeśli zechcecie, to piszcie w komentarzach, co byście chcieli oglądać. Będę też może grać jakieś turnieje, będę grać. To może będę wam nagrywać je. Zero.
Mamy pierwszego fraga w odcinku. Jeszcze jeden pan, jakiś chłop do nas strzelał. O! Zero. Tu jest typ. Tu jest typ nad nami. Musimy uważać, ale za to mamy spazika. Dostał pompeczkę. Mamy drugiego fraga. No ale to są zwykłe reaktywacje, to też nie... O, trochę zepsułem, sorry. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Może będą trochę dłuższe odcinki niż 10-15 minut, jakieś 20, ale dzisiejszy będzie taki krótszy. Double pump! Ale double pompa była. O nie! Ale dobrze, że to restarty są. Asystę dostałem, jest bardzo słabo. Musimy zdobyć tę bronię z powrotem, bo będzie słabo.
No nie, nie mam już spaza. Bardzo słabo się stało. A co się stało, to już się nie odstanie. Niestety. Zginąłem, poległem na jakimś bombiczku. Bo się dałem tak ograć. Może dostanie snajperkę ode mnie. Ale się sztucera. Ale chyba on poleciał. Niedobrze jest. On tam jest. Bije się. To jest on? To jest on. To jest mój potencjalny frag. Będziemy go śledzić przez całą grę? Pośledzimy go przez całą grę. Teraz jest ten siorbowy show, więc woda nas leczy każda. Ojej, on tutaj jest, on ma spaza. Jeden, dobrze, że uciekł. Myślałem, że to jest ten typ, sorki. O nie, to nie miał ani jednej broni. Jest źle, bardzo źle jest. Niestety. O, uleczmy się. Splashem. Będzie amunicja do snajperki gdzieś. Chyba nie będzie, to trzeba będzie wziąć tą pompę. Tam jest ten kolega, co nas wcześniej zabił. Bardzo nieładnie tak zabijać.
Mamy Spaza! Wrócił do nas. Mamy Spaza, jest ładnie. Jest bardzo dobrze, moi drodzy. Udało się na niego skampić. Ale to aż dziwne. Jeden z kolega umarł. Tutaj zabijemy tego kolegę, on zaraz będzie wychodzić. Dobra, jednak wracamy na spokojnie, trzeba sobie rozegrać. Na spokojnie rozegramy grę. Uleczymy się. Na spokojnie trzeba grać. No, jednak to był zły ruch, że zaatakowałem tego bezbronnego kolegę. Bardzo mi smutno z tego powodu, że go zaatakowałem. Nie no, trzeba wjeżdżać, się wjeżdża.
Trzeba iść tutaj tędy, żeby zostać pięknie uleczonym. O tak. To może być mój koniec. Teraz Rapo 5 zaczyna bić. To jest mój koniec. Ajajaj, ale dobry meczyk. Dobrze, dziękuję za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Więc do zobaczenia.